Ale jaja!
To pierwszy raz łapiemy stopa w Tajlandii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda, ponieważ z Kanchanaburi do Hua Hin jest słaby dojazd. Ciekawe, czy ktoś nas weźmie, naprawdę.
Spróbujemy! Jak nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieć.
Okazało się, że źle staliśmy i właśnie tutaj dziewczyna się zatrzymała i ze swoją mamą i nas podwożą tam, gdzie...
Znaczy, powinniśmy stanąć i łapać stopa dalej.
Tak. Tak, tak. Więc jedziemy. Po jakichś czterdziestu minutach udało się złapać w końcu kogoś. Pani jedzie ogólnie do Bangkoku, ale nas po drodze gdzieś tam wysadzi, żebyśmy mieli albo pociąg, albo autobus, albo żebyśmy mogli próbować łapać dalej stopa. Pierwszy przystanek. Jesteśmy na drodze do Bangkoku. Pani nas wysadziła, bardzo miła. Powiedziała, że mogą być problemy, jeżeli chodzi o stopa, ponieważ nawet jeżeli mają takie pick-upy i mogliby nas wziąć na pakę, to nie znają angielskiego i po prostu się boją, obawiają się, że się nie dogadamy. I dlatego możemy trochę postać, no ale innego wyjścia już nie mamy.
Tym bardziej, że teraz to już nawet nie, wiedzia- nie wiemy, gdzie jest dworzec, e, żeby pójść na jakiegoś busa, bo nic, na, jesteśmy w takim miejscu, nawet nie wiemy, co to za miejscowość teoretycznie.
Czekaj, bo ten rusza. Trzymaj, trzymaj.
Oj.
Zobaczymy.
Po dziesięciu minutach zatrzymał się chłopak, który zawiózł nas na Ratchaburi i na dworzec autobusowy. Nadrobił on około dwudziestu pięciu kilometrów drogi tylko dlatego, żeby było nam łatwiej dostać się do Hua Hin. Oczywiście nie poszliśmy na autobus, tylko dalej łapaliśmy stopa.
Ale jaja!
Zabrała nas pani z synkiem, jedziemy takim wynalazkiem.
Skuterem z bocznym wózkiem i wieziemy kukurydzę prażoną, bo, czyli popcorn. Nie wiem dokąd nas wiezie, ale gdzieś po drodze.
Jest me... Nie mówi po angielsku, a i tak nas wzięła. No, genialne. Bye! <laughs> Jedziemy dalej. Pan raz się przy nas zatrzymał, po czym zawrócił i zabrał nas z powrotem, ponieważ stwierdził, że w tym miejscu zostaliśmy, byśmy w ogóle nie złapali żadnego auta. Znaczy żadnej podwózki, więc teraz nas wysadzi gdzieś na rozjeździe. Słabo mówi po angielsku, ale dajemy radę.
Dokładnie pięć minut od momentu, kiedy wysadził nas gościu,
Poczekaj, chwila. Ważne jest to, że kolejna osoba po prostu bezinteresownie podwiozła nas dalej, żeby było nam łatwiej łapać stopa. No fenomenalne to jest.
to zna, na, nadro, nadrobiła po prostu kilometry, żeby zostawić nas w miejscu, gdzie jest większe prawdopodobieństwo, że złapiemy stopa do, yy, do Hua Hin. No i dokładnie nawet może nie minęło pięć minut. No i złapaliśmy właśnie parę, która, jedziemy oczywiście na pacę, yy, która nas yy, podwiezie do Hua Hin. Jeszcze chcieli nam dać wodę, żeby nam...
Żebyśmy nie, żeby nie, żebyśmy nie uschli z pragnienia, bo no słońce daje nieźle.
Także czy możliwy jest stop? Jest możliwy, ale trzeba mieć albo szczęście, albo...
Szczęście. Trzeba mieć, trzeba mieć szczęście naprawdę i być wytrwałym, bo czasami chwilami yy, najdłużej czekaliśmy chyba pięćdziesiąt minut.
albo szczęście.
Yy, najkrócej no teraz z trzy cztery minuty, no super. A dodatkowo jest to mój pierwszy raz w ogóle, jeżeli chodzi o autostopa, więc kompletnie jestem podjarana na maksa. Właśnie dotarliśmy do naszego hotelu.
Hostelu. No może.
W sumie hostelu, racja. E, Backpackers Hua Hin. E, powiemy tak. Przywieźli nas, zdjęcie, cyk. <laughs> Przywieźli nas sto kilometrów i w dodatku podwieźli pod sam...
Sam hostel.
Tak. I jeszcze zadzwonili do właściciela, że już jesteśmy i czekali, żeby on, on odpowiedział, za ile <laughs> będzie, żebyśmy wiedzieli, ile musimy czekać.
No niespotykane, no niespotykane takie rzeczy.
Niesamowite.
Naprawdę, na początku podwieźli nas w ogóle pod stację i spytali się, czy może być tu. No ale że po drodze znaleźliśmy w ogóle właśnie sobie ten hostel i zabukowaliśmy sobie od razu, bo już wiedzieliśmy, że dotrzemy do miejsca, to, to po prostu spytali się, czy może być tutaj. Powiedzieliśmy, że czy mogą nas jeszcze podwieźć troszeczkę, znaczy na, nawet...
Znaczy nawet, nie, nawet się nie zapytaliśmy, zapytali się nas, czy mamy już e, hotel.
Tak.
E, potwierdziliśmy, pokazaliśmy, zadzwonili do właściciela, jak dojechać z e, dworca. No i
I przywieźli nas tutaj, czekamy teraz na przyjęcie do pokoju, bo kazali nam poczekać pięć minut, bo gdzieś właściciel wyszedł. No i jesteśmy na miejscu po dwustu kilometrach.
okej, kończymy na dzisiaj. Za palenie na plaży grozi grzywna w wysokości stu tysięcy batów, czyli to jest jakieś tysiąc dwieście złotych e, i nawet e, rok więzienia. Takie rzeczy po prostu w Tajlandii. Zobaczcie, jest rondo, od razu za chwilę jest przejazd kolejowy, a za przejazdem kolejowym jest od razu skrzyżowanie. I gdyby nie te słupki, to szczerze mówiąc ja bym nie wiedziała, zresztą chyba Pawciu też nie, jak tutaj się poruszać. Fitness w parku!
Hua Hin jest jednym z najstarszych kurortów w Tajlandii. W dosłownym tłumaczeniu oznacza kamienną głowę. Skąd się wzięła ta nazwa? W mieście ulokowano letnią królewską rezydencję, a dokładniej pałac, który do tej pory jest wykorzystywany przez rodzinę królewską. W parku obok pałacu znajduje się ogromny głaz, który przypomina ludzką głowę i dał nazwę miejscowości.
Miasto nie wyróżnia się niczym szczególnym, no może jedynie liczbą europejskich turystów, przede wszystkim Niemców, Skandynawów i Brytyjczyków, oraz wieloma ośrodkami spa, odnowy biologicznej i salonami urody, które są na każdym kroku. Jest to typowy nadmorski kurort. To, co nas zachwyciło, to czterokilometrowa piaszczysta plaża, której piasek w konsystencji przypominał nam mąkę ziemniaczaną. Jest tutaj bardzo wietrznie, więc można z powodzeniem uprawiać różne sporty wodne, między innymi windsurfing czy kitesurfing. Dodatkowo na plaży można pojeździć konno, co nie jest spotykane. Dlaczego tutaj się zatrzymaliśmy? Ze względu na pobliską jaskinię Phraya Nakhon. W Hua Hin znajdziecie najstarszą i podobno najpiękniejszą stację kolejową w całej Tajlandii. Charakterystyczna jest królewska poczekalnia, która zdecydowanie wyróżnia się na dworcu.
Hua Hin słynie także z nocnych marketów. Jest ich tutaj e, bardzo wiele. Główne są trzy e, i właśnie jednym przechodzimy. W dzień to miejsce wygląda tak, a wieczorem pstryk, pełne ludzi. A w Hua Hin wcinamy taką zupkę z porkiem oczywiście.
Zupkę jak zupkę to jest takie... Tu ja mam jakieś kotleciki, nie wiem co to za kotleciki, bo jeszcze...
Na głębokim tłuszczu są one robione.
A i tak właśnie.
A moje są e, podobno delikatne, tak?
Soft.
Nie, to było drugie też takie niby nie soft.
A to jest soft medium.
Tak, zobaczymy co to jest. Ja mam inny makaron, mam taki cieniutki, e, a Paweł ma taki grubszy. To wcinamy.
Ogólnie spotkaliśmy się z takim czymś.
Chwila.
Moment, bo zaraz nas coś zagłuszy, że bardzo często na ulicach, właśnie na mieście, można spotkać e, starszego Europejczyka z młodszą o wiele od siebie Tajką. E,
Yy, wtrącę się. Nie zawsze o wiele młodszą, to znaczy Po prostu są młodsze o dziesięć dwadzieścia lat, o, mniej więcej.
W każdym razie y, są dwie teorie z naszej strony.
Pierwsza teoria jest taka, w sumie to jest moja teoria,
<laughs> Okej.
<laughs> że może ci mężczyźni przyjeżdżając do hotelu mogą dostać swego rodzaju opiekunów, znaczy w tym przypadku opiekunki, z którymi chodzą po tym mieście i one załatwiają za nich, za nich różnorodne sprawy, ponieważ jak to wygląda? Dostają pieniądze, na przykład na markecie, znaczy przy tym takim nocnym markecie, i one idą kupić jedzenie, piwo,
Jakieś posiłki, czy cokolwiek, po prostu, żeby e, ci, ci starsi właśnie e, nie, nie musieli się męczyć, nie wiem, z wytłumaczeniem, co chcą do jedzenia, e, czy, czy jakie mają potrzeby akurat.
te starsze, dokładnie, takie ala przewodniczki powiedzmy.
Dokładnie, tylko że na wyłączność. No i pewnie możliwość jest taka, że e, płacą, e, płacą im za to oczywiście.
No, na pewno.
A druga, a druga opcja e, to jest taka, że to są po prostu panie do towarzystwa, e, które spełniają zachcianki w inny sposób e, tym starszym, różnorodny tym panom.
No a w różnorodny sposób po prostu. Może wy macie jakieś pomysły, a może wiecie coś o tym, to dajcie nam znać, jesteśmy bardzo ciekawi. Na szybko szukałam czegoś w internecie, ale nic ciekawego nie znalazłam. Więc jeżeli coś wiecie, dajcie nam znać koniecznie.
I to tyle dzisiaj. <laughs> Wracamy do naszego backpackerskiego hostelu, apartamentu.
Hotelu.
A jutro już wyjeżdżamy z Hua Hin i lecimy dalej na południe.
Wszystko wymieniliśmy.
Będziemy próbowali też stopem dostać się do kolejnej miejscowości. Oczywiście, jeśli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Najbardziej nas interesuje właśnie, czy macie jakieś zdanie na temat tego, co przed chwilą powiedzieliśmy i czy w ogóle wiecie coś na ten temat. No, a jeśli jesteście tutaj pierwszy raz i chcecie oglądać dalej nasze jakieś wojaże po Tajlandii, to zasubskrybujcie nasz kanał, a filmików na pewno będzie kilka.
Wojaże. Naście.
Trzymajcie. Kilkanaście. Trzymajcie się. Pozdrawiamy.
Pa!
Cześć.